Dzięki. Do zobaczenia. trzydzieści sekund. piętnaście. Trzymaj z tego, żeby nie zjechała. dziesięć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedź. siedemdziesiąt. Prawy pełny. Do lewy pełny. trzydzieści. Prawy cztery. trzydzieści. Lewy cztery minus. trzydzieści. Lewy cztery. Szczyt. Na szczycie prawy pełny. Trzymaj prawą. pięćdziesiąt. Szykana z lewej. czterdzieści. Lewy cztery plus. Trzymaj lewej. Do prawy dziewięćdziesiąt nie ciąć. I szczyt. I od szczytu siedemdziesiąt. I lewy dwa plus nie ciąć. Tu jest taki syfek. I czterdzieści prostuj w dół. I lewy trzy przyciąć mokro późno. trzydzieści. Prawy trzy minus przyciąć. Do lewy trzy przyciąć długi. Do prawy długi śmiało. Do lewy uskok śmiało. I sto shooter wybija mega. Szczyt za szczytem. Prawy trzy plus nie ciąć. Do lewy dwa z uwagą nie ciąć. W dół. trzydzieści. Prawy trzy może przyciąć. Do lewy trzy plus ciąć shooter. trzydzieści. Prawy trzy minus przez mostek. dwadzieścia. Lewy trzy. Do prawy dwa złap. I do lewy trzy minus przechodzi w dwa plus. Cały długi syf. dwadzieścia. Prawy trzy plus plus szczyt. Na szczycie shooter śmiało czterdzieści. I prawy trzy plus na asfalt. trzydzieści. Lewy pełny, nie ciąć. trzydzieści. I lewy dziewięćdziesiąt do prawy dziewięćdziesiąt za oponę ciasno.
trzydzieści. I prawy pełny, pięćdziesiąt. I szczyt lewą pełny, trzydzieści. I lewy cztery plus przyciąć, trzydzieści. I szczyt za szczytem dwadzieścia, prawy cztery minus nie ciąć. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Do sto pięćdziesiąt prostój. Na górze.
Dobrze.
Prawy pięć minus nie ciąć. Do na szczycie lewy cztery odsysa i lotna do lewy cztery minus minus długi. No ładnie myślę.
No nie najgorzej.